Tak więc teraz powinno już być wszystko słychać i widać, tak więc ja was witam na tym oto kolejnym już odcinku z serii, no muszę wam wytłumaczyć, no z żadnej serii, ale wytłumaczyć, co się zadziało na moich wszystkich kanałach. Tak, teraz to jest, ja to połączę w jedno, tak, i wszystkim wam wytłumaczę, o co chodzi z tym. Tak więc na moim głównym kanale Miko Morci mogliście zauważyć nagłe zmiany. Po pierwsze, że nie wstawiam żadnych filmików od 2 miesięcy, że zniknęły z czytania filmiki. Tak, to mogliście zauważyć, a więc na chwilę obecną u mnie na kanale dzielę, no zrobię inny content, to po pierwsze, ale podzielę na kilka kanałów, tak więc główny kanał dalej pozostaje głównym kanałem, czyli Miko Morci, tym razem już odstawiamy content, bo widać, mogłem zauważyć, że niezbyt cieszy się to jakąkolwiek zainteresowaniem, spróbowaniem różnych nowości, spróbowaniem różnych nowych rzeczy. To mogłem zauważyć, że tak się nie dzieje, więc ten content zostanie oddalony i może raz na jakieś 2 miesiące cokolwiek się pojawi z tego, jak nie całkowicie zostanie usunięte. Ja tak przewiduję, ale to jest pierwsza rzecz. Drugą rzecz, którą zapowiadam, no to na tym kanale będą się pojawiały głównie ciekawostki jakieś historyczne, geograficzne, ogólnie z geografii, historii oraz z podróżowania, czyli tak jak było wcześniej, tylko bez próbowania tych rzeczy i bez czytania. Tak, bez czytania to jest na 100%, tego nie będzie. Czytanie będzie za to na Miko Morci czyta, czyli tak jak wcześniej było. Jeśli chodzi za to o sportowe rzeczy, no to no niestety dostałem, no nie mogę nadawać, nie mogę robić live'ów z Miko Morci Sport, tak więc Miko Morci Sport na chwilę obecną zostanie odstawione na bok i w zamian za to powstanie nowy kanał. Już powstał, kilka filmików już weszło na nowy kanał, tak, nazywa się on Historia Okiem Miko Morci, tak więc zapraszam was wszystkich oczywiście na ten kanał. Jestem bardzo ciekawy, jak się przyjmie, no bo jednak to są troszeczkę inne, będą inne filmy niż na poprzednim. Tak, tutaj będziemy głównie się skupiali na tych, no będą oczywiście dalej transmitowane mecze, będę dalej komentował, spróbuję w najbliższym czasie również, jak nie do końca roku, no to w przyszłym roku spróbuję zrobić wam taką rzecz, żeby transmitować również z ekranem, tak, to spróbuję, to jest jedna rzecz. Oraz co kolejne, no filmiki nie będą takie krótkie, nie wiem, typu wiadomości jakieś sportowe, jak będą oczywiście shorty, to wiadomo, ale poza shortami będą również takie rzeczy jak powstał pierwszy filmik już na tym kanale, a mianowicie, że Będą takie dłuższe filmy, aż z nich shorty będą. Nie wiem, że aktualnie no, powstał Cristiano Ronaldo, zapraszam was na ten filmik, bardzo ciekawy. Oraz co następnym filmikiem skupimy się również na historii sportu, tak jak tytuł pokazuje, że nie wiem, następną osobą, na którą się skupimy, to prawdopodobnie będzie królowa Elżbieta II, czy książę Filip, książę Edynburga. Również w tym czasie będzie z podróżowania również będą, jak będę gdzieś podróżował, filmiki oczywiście, ale jak nie będę miał pomysłu, no to nie wiem, coś historyczne bądź coś geograficzne, że pod względem historycznym i geograficznym podsumujemy sobie życie królowej Elżbiety, jej imperium za czasów jej rządów i tak samo króla Filipa, skąd wywodził się, jaką miał rodzinę, jakie pochodzenie, kim był, jakie miał tytuły. Na tym się skupimy i będą różne tematy. Oraz ostatni kanał, taki najważniejszy aktualnie, według mnie aktualnie najważniejszy, no to będzie to Miko Morci Games. Kanał ruszył właśnie no niedawno, bo wczoraj bądź przepraszam, przedwczoraj pojawiły się pierwsze filmiki. Bardzo wam dziękuję za wszystkie wyświetlenia, za wszystkie subskrypcje, za wszystkie lajki. Tak, ruszyło i no już 3 filmiki były, no wyświetleń, no bym poprosił, jakbyście tak mogli dobić 150, no będę również patrzył, spróbuję połączyć te, wtedy będę, jak będzie to 150 subskrypcji łącznie z Historia Sportu Okiem Miko Morci i na Miko Morci Sport, bo wtedy no będę rozdawał te autografy tych koszykarzy, co grali. Oraz przechodzimy dalej. Pewnie dużo was się zastanawia, jakie ja mam kanały w kanałach polecanych, tak? Więc zacznę od tyłu, no to Tobla, no to Toble TZ na pewno znacie, utracił on dostęp do swojego konta, więc za kilka dni usunę to z polecanych kanałów, to wiadomo. Tak samo dokładnie, tak samo z Antim 7, który nie wrzuca nawet swoich filmików, więc ja tak samo się długo zastanawiałem i tak prawdopodobnie zrobię, że również usunę. Jeśli chodzi o Heksiaka, który nagrywa po angielsku, oczywiście pozdrawiam cię Heksiak, no to on nagrywa po angielsku. No prawdopodobnie ja również będę nagrywał, nie prawdopodobnie, ale na pewno będę nagrywał z Minecrafta. Prawdopodobnie będzie również to z nim, będą tam nagrywki. Tak. No i co więcej? No z nim na pewno będzie po angielsku oczywiście, więc zapraszam was również na jego kanał. Następnie Zastanawiał się każdy na pewno nad tym kanałem Vademecum Wędkarza. Ten kanał również będzie unowocześniony, będzie on, tak ja zakładam, że tak od przyszłego roku na pewno ruszy, że będzie troszeczkę więcej filmów. Ja tak zakładam. Nie wiem, czy tak zdołam zrobić, lecąc na tyle aż kanałów. Ale to zobaczymy, jak to się potoczy. Bo aktualnie bardzo wam dziękuję za te wszystkie subskrypcje, za te 122 subskrypcje na głównym kanale. Ja bym bardzo chciał, żebyśmy dobili 1000 subskrypcji. Na pewno do końca tego roku nie zdołamy, nie zdołacie, bo tak myślę, wbić, a jak zdołacie, to zrobię jakiś coś na pewno zrobię w zamian za to, jeśli zdołacie, jeśli pewnie nie zdołacie, ale no to bym poprosił do końca przyszłego roku, żebyście wbili te 1000 subskrypcji, bo wtedy by było prościej mi robić wam te filmiki. No, ale bardzo wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, lajki oraz wyświetlenia, bo ich jest, to trzeba powiedzieć, naprawdę sporo jak na kanał, który no nagrywałem tak de facto niezbyt interesujące rzeczy. No to 13 tysięcy to bardzo dziękuję, no ale ja tak czuję, że damy radę. Tak samo bym poprosił, żebyście wbili 100 subskrypcji na moim sportowym kanale i ogólnie, że możecie subskrybować. Nie zmuszam was oczywiście wszystkich, ale zachęcam do tego, tak. No i w sumie my się widzimy na następnych odcinkach, bo pewnie to jest jeden z nielicznych live'ów, jak się jakiś pojawi, jak będą jakieś nowsze informacje a propos stanu kanałów i tym podobne. Cześć.